Oj, witajcie, witajcie, drogie człowieki, ludziki, ludkowie, krasnoludki, elfy, skrzaty, wszystkie istoty z tych i z tamtych wymiarów. Tak wam chcę wam powiedzieć, że czuję, że to jest taki czas, żeby ta jedność się zrobiła. Że w tej jedności żyjemy. Tęczowe plemię, tęczowa rodzina. Rainbow Tribe, Rainbow Family, Rainbow Tribe. Tęczowe plemię na całej ziemi, wszystkich kolorów. Ludzie wszystkich kolorów, istoty wszystkich kolorów. W harmonii, miłości, pokoju, ekstazie boskiej. Niech żyją. Jeśli będziemy utrzymywać taką świadomość, to ona będzie wzrastała i będzie coraz więcej tęczowej rodziny, tęczowego plemienia. Więc podajcie dalej, podajcie dalej, że żyjemy w miłości, w pokoju, w pomaganiu sobie nawzajem, tworzeniu pięknego świata, w harmonii z roślinami, ze zwierzętami. Wtedy będzie błogosławieństwo boskości, piękna pogoda, harmonia żywiołów, wody, ognia, powietrza, przestrzeni, wiatru, cudowne tęcze, obfitość roślin, obfitość czystej wody, pięknych widoków, cudownych zakątków przyrody dla tęczowego plemienia, tęczowej rodziny, tęczowa ziemia, tęczowy wszechświat. Aloha, namaste, Bole Baba ki jai.